Program Misja Zdrowie w przepięknych okolicznościach natury. Siedzimy sobie na zielonej trawce, piękne słoneczko nad nami, znajdujemy się w Parku Śląskim i będziemy rozmawiać o bardzo ciekawym wydarzeniu, do udziału w którym już teraz chcemy Państwa gorąco zachęcić. Park Śląski, koniec maja, a ze mną Pani Agnieszka, który jest, która jest organizatorem Atmosfera Festiwalu. Pani Agnieszko, opowiedzmy o tym wyjątkowym wydarzeniu, bo to pierwsza edycja tego festiwalu.
Tak. Organizatorem festiwalu jest zespół Atmosfera. Wcześniej właśnie organizowaliśmy takie Atmakampy, gdzie zapraszaliśmy fanów zespołu Atmosfera i przyszedł nam taki pomysł, żeby po prostu zrobić to w takiej większej wersji, te Atmakampy, i zrobić taki festiwal. I będą podobne aktywności właśnie jak na tych Atmakampach, czyli będzie taka sfera doznań i sfera warsztatowa i wieczorem będą koncerty. Sfera doznań będzie organizowana przez naszą taką zaprzyjaźnioną um, scenograf z Petersburga, panią Gonczarową, która przeniesie nas w taki bajkowy świat. Po prostu będą tu takie wrota przy, przy wejściu, które jak się otworzą i przejdziemy, przekroczymy <laughs> próg tego rozarium, przeniosą nas w ten zaczarowany świat. Będziemy mieli bardzo dużo różnych ciekawych warsztatów. Będzie art terapia, różne warsztaty muzyczne, czyli bębniarskie, na, gry na gitarach, będą warsztaty kulinarne, gdzie będzie można nauczyć się, jak mamy się odżywiać. Będziemy uczyć takiej techniki yoga nidra, która wprowadza nas w stan takiego głębokiego relaksu, a jednocześnie jesteśmy świadomi. Możemy pozbyć się niepokoju, jakichś stresów, lęków, a jednocześnie mieć taką korzyść, że się relaksujemy. Zazwyczaj e, napinamy tutaj mięśnie twarzy, robią nam się zmarszczki, a wystarczy zamiast takich e, <laughs> drogich kosmetyków przyjść i się zrelaksować, skorzystać właśnie z natury, przejść się boso po trawie, <laughs> czy, czy wyjść właśnie na słońce.
Czyli będziemy bliżej natury i zadbamy o zdrowie. I to jest ciekawe, bo Pani mówi, że w obecnych czasach, yy, rozmawiałyśmy sobie przed tym nagraniem, ludzie dbają albo bardzo o kondycję fizyczną, albo bardzo zajmują się tym elementem żywieniowym, a Państwo namawiacie do tego, żeby kompleksowo zadbać o siebie, tak? Czyli będziemy w pełni zdrowi, kiedy połączymy te wszystkie elementy, odżywianie, wysiłek fizyczny, relaks.
Tak, tak. Właśnie przez takie proste rzeczy, jak to, czy co jemy, jak się poruszamy, czy właśnie czy spędzamy trochę czas właśnie na odpoczynku. Możemy dojść do doskonałego zdrowia bez różnych tabletek, <laughs> tylko stosując właśnie różne takie techniki proste w zasadzie.
Kto Pani zdaniem powinien się pojawić w Parku Śląskim w ostatni weekend maja? Czy to będą spotkania i warsztaty dla koneserów, <laughs> dla osób, które są już w tematyce, są tematyką zaznajomione, chociażby z jogą? Czy tutaj znajdą też dla siebie coś osoby, które być może po raz pierwszy zetkną się z wieloma rzeczami, które Państwo będziecie prezentować?
A zapraszamy zarówno takie osoby, które chcą się zapoznać z tym, z tymi rzeczami, jak na przykład hatha yoga, różne asany, tutaj mamy w tle właśnie powitanie słońca. I z takimi osobami, które już to kontynuują czy praktykują, także można wziąć czynny udział. Po prostu nie będzie to tak na takiej zasadzie, że przychodzimy i się patrzymy, tylko po prostu osoby będą uczestniczyć w tych zajęciach, czy w kulinarnych, czy sportowych. Będzie jeszcze aikido dla takich, jak ktoś chce bardziej się poruszać, czy takie spokojne jak hatha yoga. A nawet dla tych osób, które nic nie chcą robić, to po prostu można przyjść i popatrzeć na piękną scenografię. Oczywiście zapraszamy też ym, rodziny, bo będzie też wioska dziecięca, można będzie przyjść z dziećmi małymi, dużymi, gdzie będą tam zapewnione różne aktywności dla nich i takie oczywiście artystyczne i ruchowe, także e, można, każdy znajdzie coś dla siebie tutaj.
Atmosfera festiwali już niebawem, bo w ostatni weekend maja na Śląsku, w Parku Śląskim, a konkretnie na terenie Rosarium. Mnóstwo ciekawych wydarzeń tutaj właśnie. Mam nadzieję, że Państwo będziecie brali w tym festiwalu udział i mam nadzieję, że ten festiwal na stałe wpisze się w grafik corocznych imprez odbywających się na terenie Parku Śląskiego.